Dlaczego są te sprzeczności? No bo to, co ci powiedziałem, że gdybyśmy my mieli teraz napisać nowe Pismo Święte, to ja bym ci powiedział, wiesz co, nie dawajmy ludziom argumentów, zróbmy, żeby to było spójne, tak, przynajmniej nie będzie, nie będzie niewygodnych pytań, będziemy żyli w jednej, w jednej linii.
Mhm. Spójne. Dokładnie tak. Pismo Święte to jest zbiór pięknych, wielkich tekstów literackich, ale zbiór tekstów różnych autorów pisanych w różnym czasie. Więc z tego punktu widzenia, z tego ludzkiego punktu widzenia, jakby ja nie widzę kontrowersji w tym, że jedni autorzy mogą, mogą formułować pewną prawdę tak, drugą inaczej. Oczywiście z teologicznego punktu widzenia można tu widzieć problem, no bo Pan Bóg nie może raz mówić tak, raz inaczej. Na przykład, nie wiem, podam jeszcze jeden przykład, już z Nowego Testamentu.
Mhm.
W Ewangelii Łukasza jest powiedziane, że Jezus po zmartwychwstaniu spotkał się z uczniami w Emaus, później spotkał się w Wieczerniku i później jest powiedziane, że na ich oczach uniósł się do nieba.
Tak.
Czyli tak jakby w niebo wzięcie Jezusa ma miejsce dokładnie w ten dzień po zmartwychwstaniu Jezusa. Natomiast dzieje apostolskie opowiadają, że Jezus jeszcze przez czterdzieści dni nauczał po swoim zmartwychwstaniu i dopiero czterdziestego dnia w niebo wstąpił i tak dzisiaj w Kościele katolickim obchodzimy. W niebo wstąpienie Jezusa jest czterdzieści dni po zmartwychwstaniu. Tymczasem gdzie Łukasz mówi, praktycznie pokazuje, że to się działo tego samego dnia, nie? Ponieważ mamy różne teksty, pisali je różni autorzy z różnej perspektywy, to dajmy im możliwość tej różnej perspektywy.
Mhm.
Z teologicznego punktu widzenia bym to wyjaśnił tak, że Pan Bóg zgadza się na to. Pan Bóg właśnie, ja, ja jakby tak już dawno doszedłem do przekonania, że jeżeli Bóg się w czymś nie broni, to czego ja mam go bronić? Pan Bóg pozwolił, żeby te teksty takie były.